Dvapara Juga. Brązowy wiek ludzkości, rozpoczęty w roku pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiątym czwartym przed naszą erą, kończy się w roku trzy tysiące sto drugim przed naszą erą. Również ta data niesie za sobą interesujące zbieżności wydarzeń. Jak pamiętamy, właśnie wtedy według pism wedyjskich umiera Bóg Krishna. Natomiast czterysta lat wcześniej stabilny do tamtej pory ziemski klimat po raz kolejny zaczyna się gwałtownie oziębiać. Niższa średnia roczna temperatur utrzymuje się do około roku trzy tysiące setnego przed naszą erą. Pomimo że zmiany klimatu miały mniej radykalny przebieg od tych omawianych w poprzednim rozdziale, odegrały bardzo istotną rolę w rozwoju kultury człowieka. Koniec mitycznej ery brązu Dwapara rozpoczyna bowiem epokę brązu historyczną, a co za tym idzie, kończy epokę neolitu. Zauważmy, jak dokładnie akademickie ramy historyczne w sposób przypadkowy zgrywają się z zaprezentowanym w tej pracy rozliczeniem cyklu Maha Yuga. Czy za tymi globalnymi zmianami ludzkich społeczeństw stały po prostu zmiany średniej rocznej temperatury na Ziemi? Współcześni badacze uważają, że omawiana tu zmiana klimatu przybrała radykalny wymiar. Doprowadziła ona między innymi do gwałtownej przemiany żyznego do tamtej pory regionu Sahary w jałową pustynię, jaką znamy dzisiaj. Na okres trzy tysiące dwieście do trzy tysiące sto przed naszą erą datowane jest także uderzenie meteoru w Ocean Indyjski, które zostawiło po sobie tak zwany krater Burckle o średnicy dwadzieścia dziewięć kilometrów. To wystarczająca średnica, żeby wgnieść w ziemię miasto siedem razy większe od Sosnowca. Szacuje się, że fale tsunami wywołane tym uderzeniem sięgały ponad dwieście metrów wysokości. Z łatwością przykryłyby budynek wielkości Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie aż po dach. Naukowcy wiedzą też, że na ten okres przypadał szczyt aktywności roju meteorów Tauryd. Ślady wskazujące na uderzenia bolidów w tym okresie znaleziono między innymi w Australii, na dnie Morza Śródziemnego i Półwyspie Synaj. Odnotowano też wzmożoną aktywność wulkaniczną w różnych miejscach globu. Na rok trzy tysiące setny przyjmuje się zwyczajowo początek cywilizacji i właściwej historii człowieka. Właśnie w tym okresie na greckich wyspach powstają pierwsze osady minojskie, a w Dolinie Indusu pierwsze miasta kultury z Harappa. W Egipcie i Sumerze regionalne plemiona scalają się natomiast w pierwsze królestwa. Około roku trzy tysiące setnego swoje rządy rozpoczął pierwszy król zjednoczonego Sumeru, Etanas Kisz. Na tę datę przyjmuje się również początek pierwszej dynastii Egiptu.
Co ciekawe, podobnie jak w Sumerze, także w Egipcie sporządzano listy królów. Najważniejszą z nich jest lista kapłana Manetha z trzeciego wieku przed naszą erą. Od początku istnienia egiptologii jako nauki była ona punktem wyjścia dla ustaleń chronologii dynastii rządzących krajem nad Nilem. Zauważmy, że została ona sporządzona w tym samym okresie, w którym Berossos spisywał omawianą wcześniej listę królów Babilonu. Maneto przekazuje nam, że Egiptem rządziły najpierw kolejne dynastie bogów, później półbogów, a dopiero w roku trzy tysiące setnym przed naszą erą na tronie zasiadł pierwszy człowiek – Menes.